Bogu jestem wdzięczny za to, że w parafii Barnabitów w Warszawie spotkałem się z Mariuszem Drapikowskim i tam podjęliśmy wspólną inicjatywę, aby z monstrancją, którą on wykonał na Światowe Dni Młodzieży w Polsce, jeżdżę po wszystkich więzieniach w Polsce, organizując tam dzięki życzliwości dyrekcji i kapelanów więziennych adorację Najświętszego Sakramentu. Tak naprawdę te moje kolejne przyjazdy tutaj zawdzięczacie swojemu koledze, który mnie prześladuje telefonami i ciągle do mnie dzwoni, żeby przyjechać, bo podobno tęsknicie za spotkaniem z Panem Jezusem, co mnie bardzo cieszy.
Ta msza święta jest po prostu dla tych, którzy usłyszeli i chcieli przyjść. Ponieważ tutaj nie ma tabernakulum, nie ma możliwości przechowywania Najświętszego Sakramentu, Komunię Świętą udzielę po zakończeniu adoracji.
Jestem ministrantem w pierwszej jednostce Zakładu Karnego w Sztumie od niespełna 2 lat. Adoracja Najświętszego Sakramentu w wymiarze wiary chrześcijańskiej, tak dla mnie osobiście jest to sfera najbardziej osobista mojego życia. Mam przyjemność, a razem zaszczyt okazać cześć Bogu, obecnemu w postaci właśnie Najświętszego Sakramentu. Moja relacja bezpośrednia z Panem Bogiem trwa już niemalże od wielu, wielu lat, od wczesnych lat dzieciństwa. Mimo obecności mojej w więzieniu przebiega ona od wielu lat. Ta relacja jest pogłębiana właśnie poprzez takie uczestnictwa jak w tego typu przedsięwzięciach, jak poprzez mszę świętą i wraz z adoracją Najświętszego Sakramentu.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Jestem ministrantem od roku. Jest to mój debiut tak naprawdę, bo pierwszy raz w życiu mogę służyć Panu Bogu podczas mszy świętej. Oczywiście z Panem Bogiem nie mam jakby od wczoraj tam znajomości, ale już od dłuższego czasu tam jestem blisko Pana Boga. Staram się przynajmniej Pana Boga wielbić i tam służyć Mu. Jestem z tego dumny, się cieszę, bo to jest moje, no mówię, pierwszy raz w życiu mogę tak być blisko Pana Boga. Adoracja Najświętszego Sakramentu jest dla mnie szczególnie ważna, dlatego że jest to pierwszy raz w życiu mogę poświęcić ten czas Panu Bogu i sobie. Możemy jakby być w takiej bliższej relacji duchowej. I to dla mnie ważne, bo na wolności byłem coraz w takim zabieganym trybie życia i nie za bardzo miałem czas, żeby Panu Bogu tak jakby wielbić i Panu Bogu dawać chwałę, a tutaj mimo w tych murach mogę wielbić naszego Zbawiciela. No i wiem, że jeżeli choć po części będę służył Panu Bogu, to na pewno Pan Bóg mi pomoże zrealizować moje plany.
Zbawicielu, wierzymy, że jesteś tu w Najświętszym Sakramencie, rzeczywiście i prawdziwie obecny. Wierzymy w to mocno i niewzruszenie, gdyż powiedziałeś: to jest ciało moje. Za świętym Piotrem powtarzamy: Panie, Ty masz słowa życia wiecznego, a myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. O dobry Jezu, przychodzimy do Ciebie jak ów młodzieniec z Ewangelii, który posłyszawszy o Tobie, odszukał Cię i zapytał: Nauczycielu dobry, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Z pewnością nie umiał sobie poradzić ze sobą. Miał wątpliwości, odczuwał niepokój, dlatego przyszedł do Ciebie. I my przychodzimy do Ciebie po pomoc i radę. Panie, tak często nie umiemy do Ciebie trafić, nie umiemy pojąć Twego dobra, Twojej świętości. Pochłaniają nas obowiązki, prace i rozrywki. Szukamy w nich radości i zadowolenia, a przecież tylko Ty jesteś w pełni dobry i możesz obdarzyć nas pełną radością. O Jezu, spraw, abyśmy byli zjednoczeni z Tobą.
7 lat mieszkam w Norwegii z moimi rodzicami. Powiem szczerze, własnymi słowami, że wiara jest dla mnie wszystkim, bo Pan Jezus jest naszym Stworzycielem, jest naszą miłością. Wiele razy byłem bardzo blisko Pana Jezusa, ale też wiele razy tak naprawdę od Niego odchodziłem i naprawdę zawdzięczam to wielu modlitwom również mojej ukochanej mamy, którą bardzo również, jeżeli mogę, to serdecznie bardzo pozdrawiam. No i teraz, zanim tutaj trafiłem do zakładu karnego, tym razem, mam nadzieję, że już ostatnim, to leciałem do takiego zgrupowania, to jest niedaleko Bośni Hercegowiny, tak zwane Medjugorje.
I tam jest taka wspólnota, takie zgrupowanie Cinakolo. Tam są ludzie uzależnieni między innymi od alkoholu, od narkotyków i tego rzeczy podobnych. I po prostu no, chciałem już tak na 100% oddać swoje życie Panu Bogu, no ale miałem zaległe stare sprawy karne, po prostu im był za mną wydany list gończy, no i zostałem zatrzymany na lotnisku w Splicie i po prostu zostałem deportowany po kilku miesiącach do Polski. No i trafiłem do zakładu karnego w Sztumie, tutaj pod opiekę naszego drogiego ojca Tomasza Balińskiego, który naprawdę tutaj wkłada ogromną pracę i z całego serca tutaj wszyscy mu dziękujemy. I niech się dzieje wola Boża w naszym życiu.
Idę w drogę i biorę Pana krzyż. Idę w drogę ze Zbawcą dźwigać krzyż. Na nim Jezus życie swoje dał. Na nim Jezus świętą przelał krew. Abym żył, abym żył. Na nim Jezus życie swoje dał. Na nim Jezus świętą przelał krew. Abym żył, abym żył.